W poprzednich dwóch odcinkach przyglądaliśmy się tym grom o młodym czarodzieju, które pojawiły się wraz z premierami kolejnych filmów. Na przestrzeni 10 lat na licznych stacjonarnych i mobilnych platformach ukazało się ich około 35. Jedynie 3 z nich jednak można było uznać za rzeczywiście udane i zgodne z duchem magicznych powieści. Odpowiedź, które to gry, znaleźć można rzecz jasna w poprzednich odcinkach. Podległe EA studia natrzaskały więc naprawdę sporo gier. W przypadku tak potężnych marek jednak jak Harry Potter, sporo to rzecz jasna ilość bynajmniej niewystarczająca. Wygłodniali fani nie musieli długo czekać na pierwszego spin-offa serii, który ukazał się niemal w tej samej chwili co pecetowy kamień filozoficzny. Była nim gra Lego Creator, którego akcja toczyła się w lokacjach znanych z pierwszej części książki i filmu. Akcja zresztą to być może za mocne słowo, ponieważ gameplay sprowadzał się do leniwej eksploracji mocno statycznych, kanciastych lokacji, które można było na różne sposoby modyfikować za pomocą klocków Lego, takich samych jak te zawierające się w sklepowych zestawach. Okazjonalnie gra dawała możliwość rzucenia jakiegoś czaru bądź stawiała przed graczem proste zadania, ostatecznie jednak nawet dla najmłodszych jasne było, że tytuł był po prostu interaktywną reklamą klocków Lego. W rok później ukazała się druga gra z tej zapomnianej serii, w której można było wybrać się do komnaty tajemnic i która poza tym nie różniła się od poprzedniczki niemal niczym. Wydając dwie pierwsze gry o Harrym Potterze na święta 2001 i 2002 roku, EA Games stworzyło sobie małą tradycję, której zepsuć nie mógł nawet fakt, iż nowy więzień z Azkabanu miał mieć swoją premierę dopiero w lipcu 2004 roku. Zupełnie tym niezrażeni elektronicy z godnym podziwu uporem zrobili graczom gwiazdkowy prezent w postaci Mistrzostw Świata w Quidditchu. Tytuł ten, choć w założeniu miał zapychać roczną dziurę między prawowitymi Potterami, w rzeczywistości okazał się niezwykle grywalną i całkiem złożoną grą sportową. Na tyle grywalną, że nawet dziś można się przy niej naprawdę dobrze bawić. Gra w sposób przystępny tłumaczyła wszystkim nieobeznanym cokolwiek złożone zasady najpopularniejszej gry sportowej czarodziejów, by następnie dać graczom szansę zawalczenia o szkolny puchar Quidditcha. Gdy już udało się osiągnąć ten cel, można było poprowadzić do zwycięstwa w Pucharze Świata jedną z kilku dostępnych drużyn narodowych. Mechanika gry była niesamowicie płynna i widowiskowa, uwzględniając wszystkie aspekty Quidditcha. Do tego każda drużyna miała swój unikalny styl gry oraz specjalne zagrania. Gra była ładna i kolorowa, dodatkowo zaś ilustrowała ją znana z poprzednich gier o Potterze genialna muzyka Jeremiego Soula.
Zdawało się więc, że oto fani mają przed sobą grę idealną. Niestety, choć tytuł ten miał ogromny potencjał, zupełnie zmarnowały go żenująco niski poziom trudności oraz fakt, że gra kończyła się ledwie po kilku godzinach. To, w połączeniu z brakiem jakiegoś sieciowego trybu multiplayer, spowodowało, że dziś o Mistrzostwach Świata w Quidditchu mało kto jeszcze pamięta. Nie licząc dziwnych gier na odtwarzacze DVD oraz prostych aplikacji na telefony, przez kolejne lata nie ukazał się żaden spin-off serii. Dopiero w 2010 roku, a więc niedługo przed wielkim zamknięciem sagi, światło dzienne ujrzała kolejna klockowa adaptacja przygód młodego czarodzieja. Tym razem jednak za jej produkcją stali nie amatorzy jak w 2001 roku, a doświadczone, utytułowane i lubiane przez graczy studio Traveller's Tales. Ci wszyscy, którzy nie czuli się już zmęczeni dopieszczaną od 5 lat klockową formułą oferowaną przez zakochanych w LEGO Brytyjczyków, bawili się przy dwóch częściach LEGO Harry Potter doskonale. Podobnie jak w pozostałych grach serii, tak i tutaj gra polegała na eksploracji licznych, bogatych w sekrety lokacji, radosnej i umownej walce z przeciwnikami oraz na rozwiązywaniu prostych zagadek logicznych. Całość rzecz jasna podlana była absurdalnym, slapstickowym, typowym dla serii humorem. Gra była rajem dla kolekcjonerów i zbieraczy, gdyż żeby odblokować całą dostępną w niej zawartość, trzeba było poświęcić naprawdę sporo czasu. Był to po prostu kolejny solidny tytuł LEGO, nie wnoszący do serii żadnych wielkich zmian oraz nie wyróżniający się nadto ani na plus, ani na minus. Jeżeli przyrównać go jednak do pozostałych gier o Potterze, to z całą pewnością do dziś jest to jeden z najlepszych tytułów osadzonych w magicznym uniwersum wykreowanym przez Rowling. Można tylko żałować, że LEGO Pottery nie załapały się na małą rewolucję, jaką seria przeżyła wraz z przeprowadzką do Śródziemia już w 2012 roku, a która wprowadziła m.in. bardziej otwarty świat oraz przerywniki wykorzystujące ścieżki dialogowe z filmów.
The ring is still in your pocket.
W 2012 roku ukazały się dwa tytuły o Harrym Potterze dedykowane kontrolerom ruchowym. Pierwszym z nich był Harry Potter for Kinect, który teoretycznie miał być niezapomnianym doświadczeniem, w którym rzucanie czarów miało być tak naturalne jak dla bohaterów powieści. Rzeczywistość okazała się być jednak taka, jak i cały Kinect. Przereklamowana i zwyczajnie słaba. Tytuł był bowiem po prostu zbiorem banalnie prostych i krótkich minigierek ruchowych. Do wyboru było ich niemal 30, a odnosiły się do najbardziej znanych wydarzeń z poszczególnych książek, jak na przykład walka z trollem z Kamienia Filozoficznego, czy zadania turnieju trójmagicznego z Czary Ognia. W praktyce jednak były do siebie bardzo podobne. Choć gra adresowana była dla dzieci, to wyglądała jak typowy zbiór party games, do czego jednak za żadne skarby nie pasował klimat powieści, więc Właściwie nie wiadomo, kto i dlaczego miałby w to w ogóle grać. W tym samym czasie, gdy posiadacze Xboxów wyginali się dziwacznie przed ekranami swoich telewizorów, fani Sony dostali na Move Księgę Czarów. Dołączona do zestawu księga Wonderbook działała z kamerką na zasadzie rozszerzonej rzeczywistości i od początku robiła niesamowite wrażenie. Każda strona wypełniana była na ekranie niezwykłą, przestrzenną, pięknie animowaną zawartością. Oferowała także różne wyzwania, które wykonywało się za pomocą magicznej różdżki, kontrolera ruchowego. Odkrywanie zawartości książki przynajmniej za pierwszym razem było doświadczeniem świeżym i ciekawym, nawet dla starszych graczy. Oto bowiem, by księga poza ładnymi minigierkami wypełniona była także interesującą dla fanów treścią, zadbała już sama Rowling, biorąc czynny udział przy pisaniu scenariusza do gry. Dodatkowo w polskiej wersji gry narratorem był fenomenalny Piotr Fronczewski. Ponieważ wcześniej nagrał on 6 części Harry'ego Pottera, jego głos w Wonderbook niesamowicie wpływał na zagęszczenie magicznego klimatu powieści. Mimo że Księga Czarów jako gra sprawdzała się średnio, ponieważ była niesłychanie krótka i prosta, z całą pewnością była udanym i klimatycznym doświadczeniem rozszerzonej rzeczywistości, do którego od czasu do czasu warto wrócić lub przeczytać dla odmiany Księgę Eliksirów. W tym miejscu kończy się ten zagrajnikowy przegląd gier o Harry Potterze, przynajmniej do czasu, gdy nie powstaną kolejne tytuły. RPG z otwartym światem i setką czarów, w którym gracz wciela się w ucznia Hogwartu? Mam nadzieję, że nie jest to wyłącznie niespełniony sen Pottermaniaka.